Wydaje mi się, że sport w jakimś tam stopniu kształtuje też człowieka, prawda? No, muszą być te, do tych zawodów, musi być przygotowany, więc musi też jeździć na treningi. No i taki, jeśli chodzi o mężczyznę, to dla mnie to jest ten sport, gdzie tak kształtuje takiego prawdziwego mężczyznę.
Wyrabia to charakter w dzieciach. Oni są zupełnie inni, pomagają sobie i na torze, i pomagają sobie na treningach. Jeżeli któryś się wywróci, zaraz następny staje, to jest bardzo cenne.
Wszystko, co się dzieje w domu, kręci się wokół motocrossu, wokół motocykli. Siłą rzeczy musiałam się to również w to wciągnąć.
To jest miłe, że po prostu w ten sposób potrafią sobie zorganizować czas, nie mogą, nie rezygnują z jakichś imprez, rezygnują z jakichś spotkań z kolegami na poczet tutaj sportu, na poczet tych zawodów, tych treningów.
Ogromny stres podczas startów. Najgorsze są y, same starty y, biegów, gdzie praktycznie cała maszyna startowa jest zapełniona i, i wszyscy chcą być pierwsi y, w pierwszym zakręcie. Jest to niesamowicie stresujące dla mnie jako y, matki, jako obserwatorki.
Duży stres i to nie tylko mąż, brat, tylko wszystkie dzieci u nas w klubie. Jak którykolwiek ma wypadek, to po prostu zamierasz. Nogi odbierają, odmawiają ci posłuszeństwa i nie wiesz, co masz robić.
W każdej chwili może dziecko przewrócić się, coś może się zdarzyć, a nie daj Boże, jak się coś zdarzy, no to karetka, ta cała akcja, to wszystko to jest bardzo duży stres.
Sądzę, że bardziej niż oni się wtedy stresujemy.
Na pewno.
Ale oni tego nie doceniają.
Absolutnie, żaden.
Jak byliśmy młodzi, był sobie chłopak, którego zapoznałam i który już po prostu był tak po uszy zagłębiony w całym tym sporcie, że po prostu albo, albo on razem z motorami, albo jakiś inny całkiem.
Po prostu wzięłam sobie wariata i z wariatem się użeram całe życie.
Kiedy w domu jest trzy do jednego za motocrossem, ten sport należy pokochać.
Dziewczyny, co nas pociąga w zawo- zawodach? Zawodnicy!
To jest taka wielka rodzina, którzy opowiadają sobie, cieszą się sukcesami, tymi nieszczęśliwymi wypadkami, które się zdarzają rzadko, ale się zdarzają.
Razem sobie pomagamy, razem gotujemy na wyjazdach. Jest czasami lepiej, czasami gorzej, ale wszystko zawsze gra. I poza wyjazdami też sobie pomagamy. I w interesach, i w życiu codziennym.
Jest to niesamowicie atrakcyjne. Jest to główny powód, można powiedzieć, dla którego jeździmy całymi rodzinami. Uwielbiamy być na miejscu wśród naszych zawodników. Jest niesamowita atmosfera, jest bardzo rodzinnie, piknikowo, bardzo, bardzo przyjemnie.
Zachowujemy się jak rodzina.
Się bardzo.
Śpimy u siebie praktycznie co tydzień. <laughs> Tydzień, tydzień spędzony bez nich to nudno. W ogóle kiedy my ostatnio tydzień spędziłyśmy bez siebie?
Nigdy.
Mistrz Polski to jest tylko i wyłącznie sukces naszych chłopaków, ale gdyby nie my, tego sukcesu by nie było.
Oczywiście.
Ale obciach. Już, koniec.